Słuchajcie, ci, którzy są tyłem do Jurka, obróćcie się teraz o sto osiemdziesiąt stopni, żeby go obejrzeć.
Świeżo ogolony.
Witam was, roztomili, na ósmym Marszu Autonomii. Rod was wszystkich widzę na tym placu. Pogod- Pogoda mamy lepszą. Pogoda mamy lepszą jak na siódmym marszu łońskiego roku był deszcz, ale żadnemu to nie wadziło i w deszcz, i w hica idziemy ku autonomii. Idziemy durś. Każdy na tym placu na zicher czeka na blank ważne ogłoszenie. Nie chcę was nerwować, bez toż no i są przód chciałbym wam powiedzieć, co poradzili my to szafnąć. Ja, mamy więcej jak sto tysięcy unterschriftów.
Za posłów z Górnego Śląska.
Dziołchy i karlusy, Jerzyk z was dumny, pokazali my swoja siła. Za pora dni zawiezymy te unterschrifty do Warszawy, a za pora chwil narobimy tutaj takiego larma, co by nas i we Warszawie poradzili słyszeć. Skludzili my sam na ten plac dwie kanony, jedno srogo, drugo trochę mniejsze. Kiedy z nich dupnie, będzie to choby sygnał do naszego obywatelskiego powstania.
Poradzymy!
Pierwej chciałbym przywitać wszystkich gości w jej godkach.
Trzeba.
Ich begrüße unsere Gäste aus Deutschland, diesmal nicht nur unsere oberschlesische Landsleute, die ihre alte Heimat besuchen, sondern auch eine Delegation der Lausitzer Allianz äh, mit Herr Henry Matusch. Seien Sie herzlich willkommen.
Witajcie u nas!
Ich begrüße unsere Freunde aus der deutschen Minderheit, Vertreter des Deutschen Freundschaftskreises, Herrn Eugen Nagel, und Vertreter der deutsch-polnischen Arbeitsgemeinschaft Versöhnung und Zukunft mit Herrn Dietmar Bremer. Ich bin froh, dass es Ihnen gelungen ist, sich von diesem Fußballrausch für eine kurze Zeit zu befreien, um an diesem Marsch teilzunehmen. Morgen geht es wieder los. Wir werden gemeinsam für unsere beiden Jungs aus Oberschlesien Daumen drücken. I'd like to welcome our guests from other European regions, among them representative of the European Free Alliance, a member of the European Parliament, Mister Joan Imari from Catalonia. Mister Joan Imari, it's a good opportunity to congratulate you on your electoral victory, uh, and also to congratulate on our friends uh, from Scotland, Wales, Flanders, Valencia, from the Basque Country, who succeeded in the last European elections. I hope someday we will be able to change the electoral law in Poland so that our representatives can join other European parties in Brussels, striving for any form of self-determination for European re- regions and peoples. Witam przedstawicieli śląskich stowarzyszeń. Witam Stowarzyszenie Osób Narodowości Śląskiej z Pejtrem Długoszem. Witam Związek Górnośląski z Grzegorzem Frankim. Witam Śląsko Ferajna z Pejtrem Langerem. Witam także Związek Ślązaków z Jerzym Czogałą. Witam gości z Dolnego Śląska i z innych regionów Rzeczpospolitej Polskiej. Pozdrawiam zarówno tych, którzy licznie zgromadzili się pod flagami żółto-niebieskimi, jak i tych, którym bliższe są barwy biało-czerwone. Różni nas tożsamość i w tych różnicach jest bogactwo. Łączy nas jednak, jak sądzę, przekonanie, iż rozumny patriotyzm skupia się na człowieku i nie dopuszcza bezwzględnego podporządkowania obywateli, wspólnot lokalnych i regionalnych scentralizowanemu państwu.
Wielu z was przybyło z daleka. To jest dowód przywiązania do stron rodzinnych, ale to jest także ponure świadectwo czasów. Jeżeli sprawdzą się prognozy demografów, za dwadzieścia lat łatwiej będzie skrzyknąć tak liczną grupę Ślązaków w Birmingham albo w Düsseldorfie niż w Opolu czy w Katowicach. Jak to się stało, że ta ziemia, która przez dziesięciolecia była dla tak wielu szansą na lepsze życie, dzisiaj straszy oczodołami opuszczonych kamienic, rzędami zrujnowanych familoków? Kiedy je wznoszono, stanowiły świadectwo wysokiego standardu życia górnośląskiego robotnika. Dzisiaj są znakiem czasu, który stanął w miejscu. Jak to się stało, że przez ostatnie ćwierćwiecze ci, których odpycha sama myśl o naszym samorządzeniu, nie wymyślili tego regionu na nowo, a dalej chcą myśleć za nas? Jak to się stało, że mimo tak wysokich kosztów społecznych przemian wciąż nie wiemy, dokąd prowadzą nas owi bezserwiserzy? Jaki jest cel? Co czeka na nas za horyzontem? Jak to się dzieje, że nasz los wciąż powierzamy specjalistom od zamiatania pod dywan, ludziom, których uszy otwarte są wyłącznie na polecenia z Warszawy, a którzy zamiast prowadzić społeczny dialog, rozmawiają z pustymi krzesłami? Jak długo jeszcze będziemy znosić to, że nieodpowiedzialni nieudacznicy, ratując rozpaczliwie swoją pozycję, straszą Ślązakami, podżegają do konfliktów, porównując zgodne z prawem demokratyczne dążenia do autonomii, dążenia obywateli do reformy własnego państwa z ingerencją prezydenta Putina w sprawy wewnętrzne Ukrainy? Jak długo jeszcze będziemy znosić pouczanie nas, że o autonomii nie może być mowy, bo nasze miejsce, czy tego chcemy, czy nie, jest w państwie zarządzanym centralnie. Choć to państwo w opinii samego ministra rządu istnieje tylko teoretycznie, a z pewnością, bo to jest nasze doświadczenie, A z pewnością tylko teoretycznie rozwiązuje śląskie problemy, choć stwarza je całkiem realnie. Przekonujemy się o tym co roku, oczekując bezskutecznie ustawy metropolitalnej czy bezradnie obserwując drenaż środków finansowych z Śląskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia.
Tak jest, tak.
Wielu z Was pewnie zadaje sobie podobne pytania i czuje zawartą w nich gorycz. W wielu śląskich domach narasta gniew i rozgoryczenie. Trudno się temu dziwić. Słyszę czasami pretensje, że cel jest wciąż daleko.
Nie macie.
Uwagi, że pora zarzucić umiarkowanie i wyważony język. Choć i ten wyważony język drażni wielu rządzących w Warszawie, przyzwyczajonych do bizantyjskiej uniżoności.
Nie ma.
Rozumiem te emocje. Trudno jest patrzeć ze spokojem na nieudolność i arogancję władzy, widząc, ile one nas kosztują. Trudno patrzeć ze spokojem, jak trwoniony jest dorobek pokoleń.
Można, to można.
Droga do odrodzenia Górnego Śląska musi być jednak drogą prawa i dialogu.
To ja jej nawet.
Taką drogę wybraliśmy wiele lat temu i tą drogą podążamy z żelazną konsekwencją, pokonując z mozołem kolejne przeszkody. Pamiętacie rok dwa tysiące dziesiąty? Po dwóch nieudanych próbach udało nam się skruszyć monopol warszawskich partii w Sejmiku Województwa Śląskiego. Wielu regionalistów wątpiło w sukces. Niektórzy stali z boku, inni wybrali start z list partyjnych. Dziś nikt już nie wątpi, że można zwyciężać pod regionalnym sztandarem. Zrobiliśmy wyłom, przez który chcą iść inni. Wyciągamy do nich rękę. Zachęcamy do współpracy, by za kilka miesięcy w historycznym gmachu Sejmu Śląskiego zasiadło możliwie wielu ludzi, których stać na suwerenne myślenie o regionie, którzy nie boją się słowa autonomia. Dziś spotykamy się, by podsumować największą społeczną akcję w najnowszej historii Górnego Śląska. To kolejny krok na naszej drodze. To krok bardzo ważny.
Dziś pokazaliśmy, że potrafimy działać wspólnie i zrobić coś dla siebie. Chciałbym zatem w imieniu Ruchu Autonomii Śląska podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego sukcesu. Chciałbym podziękować Stowarzyszeniu Osób Narodowości Śląskiej, Związkowi Ślązaków, Śląskiej Ferajnie i tym kołom Związku Górnośląskiego, które włączyły się do naszej akcji. Chciałbym podziękować wszystkim wolontariuszom i także wszystkim, każdemu z osobna, z tych stu dwudziestu czterech tysięcy ludzi, którzy dotąd złożyli swoje podpisy. Pokazaliście, że nie tylko stanowicie ten region, ale także jesteście gotowi stanowić o tym regionie. Bez względu na to, jaki będzie dalszy los tej inicjatywy, w Warszawie dowiedzą się, że tu na Górnym Śląsku podniosło się ponad sto tysięcy głów, które są gotowe przebić jeszcze nie jeden mur. Ta determinacja będzie nam potrzebna. Nie ma prostych recept i szybkich rozwiązań śląskich problemów. Potrzebne są determinacja, wytrwałość, myślenie w długiej perspektywie. Dlatego na pewno z tymi problemami skutecznie nie zmierzą się ci, którzy meldują się tu tylko na pobyt czasowy. My, regionaliści, na pewno nie jesteśmy doskonali. Popełnialiśmy błędy i w przyszłości zapewne także tych błędów nie unikniemy. Ale jedno możemy powiedzieć na pewno. Zawsze będziemy tutaj. Bydymy dycki tukej.
Tak jest.
I liczę na to, że wy będziecie z nami, bo ino razem poradzymy.
Roztomili, ja myślę, że Jorgowi za takie przydługawe przemówienie należy się owacją.